Prawdopodobnie pierwszy raz w swojej historii na YouTubie nagrałem film, vlog, chociaż to nie był może vlog, którego nie opublikowałem. Witam cię w tym nowym, pięknym dniu z Kasią Kawka. <laughs> Sorry, że tyłem. Kurczę. Dzięki Kasi w zasadzie, tak, bo ja montowałem wczoraj sobie ten film i Kasia mówi, czy ty na pewno chcesz to w ogóle wrzucać, że to głupota. I faktycznie to byłaby chyba największa głupota, którą bym zrobił, ale nie w stosunku do swoich widzów, nie wykorzystaliby tego moi widzowie, tylko ktoś inny po prostu by to wykorzystał i w różnych... Mógłbym sobie tylko zaszkodzić takim filmikiem. A miał być to filmik o mnie i o tym, że w niektórych sytuacjach mogę być chamski.
Lepiej powiedz, jaki pyszny sernik zjesz dietetyczny.
Dietetyczny on jest?
Tak.
A ty go robiłaś?
Tak.
Ale ten to ty robiłaś?
Tak.
No naprawdę, on jest przepyszny. On jest genialny. Ja myślałem, że to... Co?
I jest fit.
Jest fit, mówisz? Ojeja. Ojeja. Mm. Mm. Ojeja. A ty uważasz, że ja słodzę często?
Co słodzisz?
Tobie na przykład?
Mi?
No. Albo w ogóle ludziom?
Nie.
Że słodzę, czy bardziej, że jestem szczery? <laughs> Jak nieraz na przykład są jakieś sytuacje do załatwienia, takie trudne, ciężkie, to Kasia wysyła kogo?
Ciebie.
Mazura. Wysyłam. Bo ja po prostu taki chamski. Nie, no widzisz, to też nie. Ja nie jestem chamski.
Nie chamski, tylko mnie by ktoś ugadał po prostu. Ja bym zmiękła.
No właśnie, Kasia mówi, że ją by ktoś na przykład ugadał, by zmiękła, a ja po prostu, no tak, wiesz, tak się nie dam. Natomiast faktycznie, dlaczego nagrałem tamten filmik? Bo pojawiały się ostatnio komentarze, na których argumenty w zasadzie ciężko mi było odeprzeć. Ciężko mi było odeprzeć niektóre argumenty mówiące o tym, Marcin, ale ty mówisz, że nie wyzywasz, a kiedy wyzywasz, tak? Inne osoby. I powiem szczerze, że nie wiedziałem, co odpowiadać. I tutaj w tym przypadku muszę przyznać, no, że to jest prawda. To jest pewien sposób hipokryzja, bo mówię tak, a robię co innego. Tylko tyle, że właśnie w tym filmiku, i w zasadzie dzisiaj też może wytłumaczę, tylko bez...
Ty jesteś jak przykładowa kobieta.
Jestem jak kobieta?
Mówisz co innego, myślisz co innego i robisz co innego.
Nie, ale to jest hipokryzja. Hipokryzja, często ludzie nie wiedzą, o co chodzi. Hipokryzja to jest to, że ja mówię <laughs> właśnie coś, że coś robię, mówię, czy że powinno się tak robić, a tego się nie robi. I tutaj faktycznie tak jest, tak mogło, no tak to wyglądało, że mówię o tym, że nie obrażam kogoś, A jednak na przykład pewne osoby obraziłem. Ja może tylko streszczę, co jest na tym filmie. Historia, która... Tutaj opowiadałem historię, która zmieniła, czy mogła zmienić moje życie. Nie wchodzę w szczegóły. Mówiłem o tym, jaką jestem osobą, że jestem zawzięty, walczę do końca na meczu. Też mówiłem jakieś inne historie. Tutaj jest moja była szkoła, czyli zanim poszedłem na informatykę, to byłem w technikum i w zawodówce jako mechanik samochodowy. No i tutaj różne były takie sytuacje, gdzie stawałem w obronie młodszych i słabszych i o tym mówiłem. Tutaj historia z moją byłą dziewczyną, gdzie ktoś tam się z niej naśmiewał i historia, jak to się zakończyło i tak dalej. Naśmiewał się z jej... Aha, a tutaj historia, no właśnie, w której ja <laughs> mogłem gdzieś tam źle skończyć, ale o tym nie będę mówić. A, dobrze, tutaj to opowiadałem historię, jak zatrzymałem złodzieja torebki. Jakaś kobitka została napadnięta przez gościa i ja go dorwałem. No jak to wszystko montuję, to Kasia mówi, ale po co ty to chcesz rzucać? W jakim celu? Jakieś te wszystkie moje historie z życia. Ja mówię, no chcę też pokazać, że oczywiście, chciałem, mówię tak, chciałem pokazać, że jak ktoś na mnie naskoczy, na moją rodzinę, to ja wtedy zmieniam się. I wtedy jakby przybieram postać osoby, która atakuje i mogę być chamski, mogę być złośliwy i po prostu tak i gdzieś tam nie odpuszczam. W swoim życiu miałem nie jedną historię taką, że broniłem młodszych i w tym filmiku opowiadałem, ale mówię, ten film byłby wykorzystany w odwrotny sposób i mógłbym sobie zaszkodzić mocno, więc całe szczęście, że się z tego wycofałem. To mógłby być jeden z największych błędów. Niech to, co było kiedyś, pozostanie moją gdzieś tam jednak tajemnicą. Może powiem, nie wiem, ale raczej nie sądzę, bo to były ciekawe historie. Miłosz mówi, żebym nie opowiadał więcej, żebym to rozłożył, tak?
Tak.
Że za dużo tego.
Ale nie no, serio, bo ludzie będą przesceni.
Jak to mówi Miłosz, marketing. Dlatego podsumowując, nie obrażam ludzi, nie wyśmiewam się z nich, dopóki ktoś mi nie stanie na odcisk. Jeżeli ktoś mi wejdzie, to jestem bezwzględny. Oczywiście nie w internecie, bo tam nie można być bezwzględnym. Ale miałem historię z życia takie, pokazujące, że jak ktoś wszedł na mnie, No i teraz powiedz mi, czy to jest hipokryzja, kiedy ja mówię, że ludzi nie obrażam? <laughs> Chociaż kurde, faktycznie to może być hipokryzja. Napisz mi, co sądzisz właśnie w tym temacie. Czyli ja mówię o tym, bo faktycznie jest tak, że jak ktoś idzie i tak dalej, ja go nie obrażam, nie obgaduję innych osób, ale kiedy ktoś mnie zaatakuje, ktoś zacznie mnie wyzywać, to ja po prostu nie stoję i się nie przyglądam. I czy to jest hipokryzja? Dzisiaj jest mecz Polska, dzisiaj Polska gra i w ogóle nie widzę na żadnym samochodzie. A, oprócz Kasi. Kasia jest przygotowana na mecz, na zwycięstwo.
Ale nie, ja jestem przygotowana na dwie te. Zobacz. Chciałabym tak, ale
Jak Polska przegra.
w razie gdyby jestem zawsze sercem z naszą drużyną.
Ale naprawdę nie ma żadnych samochodów udekorowanych. Czy autobus, czy jakikolwiek inny. A przepraszam, na MZC jest flaga Polski. Mnie się przypominają mistrzostwa Europy w Polsce, Polska-Ukraina. Kiedy one były? 9 lat temu? No to wtedy faktycznie Polska żyła mocno tą imprezą. Wszystkie samochody udekorowane, ludzie i tak dalej. A teraz nic, naprawdę. No, przepraszam, nic. No jest autobus. Dzisiaj w nocy grałem, kończyłem ligę weekendową i zepsułem, urwałem znowuż to samo. Nie działa kontroler. I teraz zastanawiam się, czy go kupować nowego, ale kosztuje 260, 270 zł. Czy nie próbować, tylko nie ma części, żeby czy nie spróbować go naprawić tak, jak zrobiłem to poprzednie. Ja mam po prostu za mocno się denerwuję, za mocno ściskam kontroler i tam taki pęka plastik. Znowuż kolejny za 270 zł kupować? Czy jestem bezczelny? <laughs> Ja mówię prosto w oczy i walę prosto. Nie owijam. Przykładowo, teraz jest coś takiego u jednego z chłopaków. Rodzice składają się, jest składka członkowska, była we wrześniu, czy tam we wrześniu, w październiku. No i składkę zapłaciło część osób po 100 zł, połowa po 50 i dwie osoby w ogóle nie wpłaciły. No i wiesz, i nikt w takich sytuacjach, ja kiedyś byłem przewodniczącym i właśnie ja tam od razu się odzywałem, teraz już przestałem być przewodniczącym. No i wiesz, i co robić? I nikt się nie odezwie, bo tak głupio, każdy się boi i tak dalej. A ja po prostu przywaliłem od razu. Ja rozumiem, że jeżeli ktoś na przykład nie wpłacił i nie ma pieniędzy, spoko, nie ma problemu. No ale dlaczego na przykład część płaciła 50 zł, inni stówę i mamy razem się składać na jakieś prezenty i tak dalej? A szczerze, ja nie wiem, czy ja wpłacałem ile. Chyba stówę ja od razu wpłaciłem, tak mi się wydaje. Nie jestem pewien, ale musi być jakaś sprawiedliwość i ja w takich sytuacjach ja się odzywam, po prostu się odzywam. Nie wszystkim to musi się podobać, ale ja tam nie faluję, tak?
Dobra, idę. A jak to się może zakończyć? No tak, że w żaden sposób się nie zakończy. Ci, co wpłacili stówkę, to tyle tak zostanie. Ci, co wpłacili 50, to tak zostanie. Ci, co nie zapłacili i nie powiedzieli, dlaczego nie zapłacili, no to im się uda. Przemkną. Czas na jedzonko. Tutaj u nas kosili trawę i widać, pomimo tego, że dzieciaki tutaj grają, chociaż najwidoczniej nie grają za dużo, to jak trawa ta urosła. Jak dużo jest tej trawy. Mamy czerwiec, a jak dużo jest trawy, nie jest spalona. No wstawaj! Zobacz, jak mama wstała od razu. Czerwony jest na dole czy na górze? Tak? Czy tak? Miłosz, czerwony jest na... Polska. Czerwony jest na górze czy na dole? Flaga.
No, czerwony na dole.
Nie, jak to wygląda? Dobra, chyba okej.
Kurde! No jak nie mogę, no nie. Gdzie? No już, no i co? No i gdzie? Nie, no zobacz, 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 co się dzieje.
Zaraz się skończy pierwsza połowa i nie oddaliśmy żadnego, żadnego celnego strzału na bramkę przeciwnika. Jeszcze tylko powiem, że ja kieruję się w życiu zasadą nie zero-jedynkową, czyli nie wiem jak to się nazywa taka zasada, ale nie kieruję się zero-jedynkową, czyli mamy czarne i mamy białe. I nic pomiędzy tym. Jeżeli powiem, że jeżdżę przepisowo samochodem i zdarzy mi się przekroczyć prędkość, to czy to oznacza, że no nie, kłamałeś? Albo jeżeli mówię, że nigdy nie paliłem papierosa i ja teraz sobie zapalę papierosa, to co, to znaczy, że ja palę papierosy? A właśnie bardzo często tak ludzie patrzą. O, a nie, kłamiesz, przecież ty palisz, no nie? Czyli nie patrzymy tak, żeby się czepiać, tylko bierzemy pod uwagę to, że może być ten kolor szary pomiędzy bielą a czernią, czyli żeby nie wszystko brać dosłownie. I mamy tutaj naszego sportowca. Sportowcu, pochwal się. Mama zna wyniki, to ty pochwal syna. Miłosz miał testy do nowej szkoły, testy sportowe, no i testy sprawnościowe i zdobył miejsce numer.
Najwięcej punktów. Sprawnościowe.
Ile on miał punktów?
66.
W wczorajszym vlogu mówiłem, jakie to były testy, co tam było i okazało się, że Miłosz zdobył ze wszystkich, około ilu było? 28 osób? 30? Mniej więcej. Czyli gratuluję, synuś.
Dzięki.
Jesteś dumny z tatusia?
No. Z ciebie? Weź mnie zawstydzaj.
Ej, no właśnie. <laughs> Chyba tak trzeba, chyba tak trzeba.
Ale dopóki piłka jest w grze, człowieku niewierny, małej wiary, jeszcze będzie tak.
I tak, aż wygrałem.
Oni poszli tam do szatni, Paulo tam z nimi poszedł, Paulo im nagadał, zobaczysz.
To ja już kończę w przerwie miłym akcentem. Jestem uśmiechnięty i mam nadzieję, że po zakończeniu meczu też będzie. A ty napisz, czy oglądałeś mecz do końca. Dzięki za oglądanie. Cześć.